Cały czas inwestujemy w nasze drogi. W tej chwili mamy pięćset pięćdziesiąt siedem kilometrów dróg. My, jako powiat radomski, przypomnę, stąd do Gdańska jest czterysta sześćdziesiąt kilometrów. Pokazuje to tylko skalę i zakres zadań i wyzwań, jakie realizujemy każdego dnia. I czterdzieści kilometrów dróg dostaliśmy, można powiedzieć w cudzysłowie, w prezencie od Sejmiku Województwa Mazowieckiego, dlatego że to były i są niestety w dużej ciągle jeszcze części drogi w bardzo fatalnym stanie. Dostaliśmy to w ramach ustawy kaskadowej i natychmiast zaczęliśmy je remontować i już na trzech odcinkach te drogi są lub remontowane, lub trwają prace. Miniony, miniona kadencja, bo tak już chyba trzeba mówić, mijająca kadencja, to przede wszystkim ogromne miliony złotych pozyskane ze środków zewnętrznych powiatu radomskiego. Ponad dwieście osiemdziesiąt siedem milionów złotych, tyle zainwestowaliśmy w przebudowę, w remonty, w naszą infrastrukturę drogową i myślę, że to jest bardzo dobra wiadomość, dlatego że gro tych środków, bo no, ponad pięćdziesiąt procent to są środki pozyskane z wielu funduszy, czy to Rządowego Programu Rozwoju Dróg, czy to z Rezerwy Ogólnej Budżetu Państwa, czy z Sejmiku Województwa Mazowieckiego, czy dzięki współpracy z wójtami i burmistrzami, bo przypomnę, udało mi się no, dokonać niemożliwego na początku kadencji, a mianowicie zaprosić wójtów, burmistrzów do współfinansowania drobnego, kilkuprocentowego na całej inwestycji, która jest w danej gminie, i to się udało, a więc te wszystkie y, pozycje sprawiają, że za dwieście osiemdziesiąt ponad milionów złotych y, przeznaczyliśmy y, pieniędzy na te zadania, przy czym powtarzam, większość tych środków to są środki zewnętrzne.
Zleciliśmy już wykonywanie w ramach remontów bieżących utrzymanie naszych dróg powiatowych, czyli już się odbywają prace związane z podczyszczeniem rowów, z profilowaniem dróg gruntowych. Mamy podpisane umowy do końca roku, więc już można zobaczyć sprzęt na naszych drogach. Również podpisaliśmy umowy z firmami z Radomia, z Interbutem, z Ekodróg, z Perfektem na wykonanie bieżących remontów cząstkowych ubytków, jakie się w tych drogach pojawiły po sezonie zimowym. Oczywiście te prace jeszcze się nie rozpoczęły z uwagi na niesprzyjające warunki atmosferyczne. Na chwilę obecną wykonujemy te prace, które zagrażają bezpieczeństwu i masą naziemną uzupełniamy te większe ubytki. Również zleciliśmy ostatnie prace związane z regulacją stanów prawnych dróg. To było osiem odcinków dróg powiatowych, w sumie za czterysta trzynaście milionów złotych i faktycznie w tym roku zakończymy cały proces związany z regulacją stanów prawnych gruntów zajętych pod drogi publiczne, bo te drogi, które otrzymaliśmy w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, żadna z tych dróg nie miała uregulowanego stanu prawnego, więc po prostu to jest niesamowite osiągnięcie dla powiatu.
Również jesteśmy po ogłoszeniu przetargu na rozbudowę kolejnego odcinka drogi powiatowej Radom-Gębarzów-Polany, odcinek kilometr siedemset trzydzieści metrów. Od tego miejsca, które w tym roku kończymy realizować, to jest budowa ronda w Gębarzowie, pan starosta o tym nie powiedział, i rozbudowa odcinka czterysta pięćdziesiąt metrów. Będziemy wykonywać dalszą rozbudowę kilometr siedemset trzydzieści za wieś Bardzice, ale proszę pamiętać, że to jest naprawdę bardzo poważna inwestycja. To jest rozbudowa drogi do parametrów drogi klasy G głównej, siedem metrów jezdnia, konstrukcja dla ruchu K R trzy, oddzielnie ścieżka rowerowa, ciągi pieszo-rowerowe, zbiorniki wodne, dwa ronda, rondo właśnie w Gębarzowie, drugie rondo na drodze wojewódzkiej. Także bardzo duży zakres prac. Cały odcinek do rozbudowy wynosi siedem i siedem dziesiątych kilometra. My na razie etapami realizujemy drugi etap w ramach tej inwestycji. Również w marcu chcemy ogłosić przetarg na rozbudowę drogi Dąbrówka, Ruda Wielka Dąbrówka Podłężna, to jest odcinek cztery i trzy dziesiąte kilometra. To zadanie będzie realizowane w ramach dofinansowania Rządowego Funduszu Dróg. Tu czekamy na podpisanie umowy z wojewodą, ale przetarg szykujemy i chcemy ogłosić jeszcze w bieżącym miesiącu, tak samo jak na przebudowę kolejnego odcinka drogi powiatowej na terenie gminy Jedlnia Letnisko od Słupicy siedemset metrów. Zresztą wczoraj pan starosta z, wójta, z burmistrzem i z wójtem podpisał umowy na dofinansowanie tych zadań w wysokości trzydziestu pięciu procent wkładu własnego powiatu. Równocześnie przetargi na oznakowanie pionowe, na wycinkę traw, na opracowanie dokumentacji projektowej, którą w tym roku mamy aż dziewięć odcinków do zlecenia, więc bardzo szeroki zakres inwestycji i planów remontowych, które w tym roku mamy zaplanowane.